Vlogmas dzień piąty!
Vlogmas dzień piąty.
Nowe śniadanko dzisiaj testujemy. Nie wiem, jak to się stało, że wzięliśmy coś innego, bo tam jest po prostu nasz fav, ale mój Tymek ma coś z rybą, a ja mam koi mala special, czyli coś tutaj, co hotel po prostu najbardziej poleca. Także smacznego! Od jeden do dziesięciu jak smakują?
Siedem.
siedem?
No.
Brawo, misiu! Zobaczcie, co mój chłopak zrobił. Wziął te leżaki tutaj. To był jedyny wolny cień. Brawo, skarbie. Jesteś wielki. Jana. Oczekiwania versus rzeczywistość. Zapomnieliśmy wody, więc jesteśmy przegrywami, ale mój facet właśnie poszedł na ten rower i jedzie do hotelu z wody tak średnio. I w ogóle pamiętajcie o nawodnieniu nawet w zimę. No i o filtrach. Filtry, filtry, filtry. To nie jest tak, że ja jestem teraz na Malediwach i smaruję filtrami, tylko na co dzień pięćdziesiąt na twarz to jest must have. Pamiętajcie o tym. W ogóle bardzo fajny filtr taki, który nie dość, że jest oczywiście filtrem, który was ochroni przed złymi promieniami U V A, bo są oczywiście te U V B, które nas opalają, a U V A nas spalają, ale dodatkowo on nas pielęgnuje, chroni, jest to tak zwany strażnik młodości i dzięki niemu jak będziemy go na co dzień stosować i po prostu będziemy o to dbać, to będziemy mieć mniejsze problemy ze skórą, mniejsze zmarszczki na przyszłość. A! Woda mnie to zalewa. Idziemy korzystać. No i y, problemów ciąg dalszy. Pan właśnie do mnie przyszedł i powiedział, że to może się zawalić, że to może runąć. Więc ja czekam na mojego narzeczonego i nie wiem, co zrobimy. Na szczęście znaleźliśmy miejsce pod palmą. Tak coś rozłożyliśmy i mamy cień, bo naprawdę w tej palmie byłoby ciężko. No i jak co dzień cudowny, cudowny widoczek. Przyszliśmy właśnie do hotelu i szykujemy się na obiad. Ja dokładam swoją chyba jakąś już piątą warstwę filtra na buzię i oczywiście chciałam wam jeszcze raz o tym przypomnieć, że to jest bardzo, bardzo ważne, żeby się nie spalić, żeby na przyszłość sobie nie zrobić krzywdy, bo to, że teraz się spalimy, to jedno, ale to, że zmarszczki nam szybciej wyjdą i będziemy mieć szybciej taką, wiecie, starszą twarz, to drugie. Także ja zabieram was jeszcze na obiad. Chciałam wam pokazać, co zamówiliśmy, bo dzisiaj mam totalny dzień testowania i zamówiliśmy coś kompletnie innego, chyba czego jeszcze w ogóle nie jedliśmy, tak mi się wydaje, także let's go. Widzę, że wszyscy skończyli jeść i już jest tutaj tylko mój narzeczony. I mamy cudowne soczki bez cukru, jak zawsze. No także na przystaweczkę mamy zupę, makaron i kurczak. Kale nam od razu przyniósł nasze potrawy. Mam właśnie ten ryż z wołowiną, chociaż to wygląda bardzo podobnie do tego, co już jedliśmy. A Tymek ma, to się nazywa bami goreng?
Bami goreng, no.
Bami goreng z makaronem. Mam taki mega specyficzny deser, patrzcie, niby to jest jakby chocolate custard, but... But. <laughs> Ale to aż tak nie smakuje jak czekolada. Jest w ogóle zalane miodem. Bardzo spoko, trochę taki budyń, ale no czuję w tym dużo cukru, także dużo tego nie zjemy. Jest koło godzinki piętnastej, a ja na pewno muszę nam ogarnąć hotele, bo słuchajcie, w sobotę stąd wyjeżdżamy, dzisiaj mamy środę. Dzisiaj śmieliśmy, że tak, płyniemy, Lecimy, a potem jedziemy stąd, wiecie, na Male, z Male y, do Abu Dhabi, z Abu Dhabi do, do Dubaju i właśnie będziemy mieć dwa ostatnie dni tam, także mamy długą podróż przed nami, a jeszcze brak hoteli i czegokolwiek na powrót, także właśnie będę wchodziła na Booking i to ogarniała. Chyba jeszcze zaraz się przejdziemy po jakiś after sun, jakiś taki balsam, bo tak się skończyło, że tylko ja poszłam, chłop tylko jeden niby po słońcu. Nie wiem, czy, czy mnie nie wyciulało, mam nadzieję, że nie, ale ten sklep, co do niego zawsze chodzimy, jest zamknięty. Był tylko otwarty taki, wiecie, typu pharmacy. Płaciłam w ogóle czterysta trzydzieści pięć. Nie mam pojęcia, jak się nazywa ich waluta. Yy, zaraz dam wam znać, ile mi zeszło z Revoluta, bo kurde, mam wrażenie, że jakoś sporo. No i słuchajcie, jak się okazało, kosztowało mnie to sto dwadzieścia złotych. Okazało się, że nie jest to żadne after sun, nie jest to nic na oparzenia, tylko po prostu filtr czterdzieści. No ja z Tymkiem wybrałam się tam z powrotem, no i jakiś tam drugi facet, który przyszedł, to powiedział, że w tej cenie możemy wybrać sobie po prostu coś innego z tego sklepu. Nagle ten chłop, który, słuchajcie, mi sprzedał ten filtr, powiedział, że mają coś super after sun i sprzedał mi faktycznie fajny balsam, który kosztował, tak jak już wam mówię, siedemdziesiąt tych ich lirów, więc dlaczego ten sam facet nie sprzedał mi tego wcześniej, tylko najpierw tamto, nie wiem, już dziwna bardzo sytuacja, ale w każdym razie wzięliśmy ten After Sun w tej samej cenie, no i wzięliśmy jeszcze taki babykowy balsam pięćdziesiąt, taki bardzo, bardzo mocny, bo okazało się, że mój Tymek ma duże problemy z tym słońcem. No przynajmniej mamy i filtr, i ten After Sun i to jest dla mnie najważniejsze, że mój facet będzie zaopiekowany, już go całego wysmarowałam, teraz tak jak wam mówiłam, poszedł nagrywać film. Także idę nagrywać, ale wam daję znać, że coś takiego tutaj jest. Na kolacji i nagrywam tak trochę spod byka, bo mam wrażenie, że obsługa tutaj troszeczkę się peszy. I mamy świeże wyciśnięte soczki z pomarańczą, oczywiście bez cukru. Jeszcze mamy w ogóle problem z hotelem w Dubaju. Dojazd jest ogólnie bardzo słaby. My będziemy lecieli z Abu Dhabi, więc mamy jakieś trzy i pół godziny dojazdu do tego hotelu i zobaczymy, czy to w ogóle nam się uda. Zastanawiamy się, czy by nie zostać w tym hotelu w Abu Dhabi, bo był zajebisty. Ale zobaczymy, bo chcielibyśmy zobaczyć też Dubaj, ale może po prostu osobną podróż zrobimy. Mamy też kilka ogólnie znajomych, którzy bardzo by do Dubaju chcieli, więc może, może po prostu zbierzemy kilka osób i, i sobie wynajmiemy coś takiego fajniejszego kiedyś w Dubaju. Zobaczymy.